Zalążki taktyki są znane. No, ja preferuję różne warianty, bo się sytuacja może zmienić, przeciwnik może nas zaskoczyć i musimy być na to przygotowani i elastycznie do tego podchodzimy, bo jeden wariant na pewno może się nie sprawdzić, może zawieść i wtedy będziemy słabsi. No, ja tak pracuję, żeby być przygotowanym na kilka wariantów, żeby zareagować w trakcie meczu, jeśli jest to potrzebne i to się nie zmienia i tak samo będzie przed tym spotkaniem, czy w trakcie tego spotkania. Nie wiem, czy kilka wariantów, oni mają swoją pracę, my zobaczymy, co będzie przede wszystkim o nowych ludziach w sztabie szkoleniowym. To są ich debiuty w Ekstraklasie, tak jak i dla mnie jest to pierwszy sezon i dla nich tak samo. Ja jestem mądrzejszy o te kilka spotkań. Oni zaczynają meczem z nami, bo trudno się spodziewać po Tomku czy Darku, czy jeszcze po Pieluch jest od przygotowania motorycznego, na co ich stać, bo nie pracowali na tym poziomie i dlatego to jest jakaś tam niewiadoma. Dodatkowo nie wiadomo, jak będą nowi piłkarze, nie tylko nowi, ale i tak samo ci, którzy już byli w Jagiellonii w poprzedniej rundzie, jak będą wyglądać, bo to tak jak mówię, no tak samo ja byłem niepewny przed Krakowem, jak będziemy wyglądać i teraz też jest jakaś niepewność, bo też zmieniliśmy charakter troszeczkę treningów i też ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało w tych pierwszych spotkaniach, bo one będą kluczowe i decydujące o tym, jak dalej nam się będzie wiodło i jakie będą nastroje u nas w klubie. I dlatego trzeba poczekać i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w poniedziałek.
Panie trenerze, jakaś alternatywa na lewej obronie to jest oprócz Pawła Golańskiego, czy raczej nie ma pan wyjścia i tylko Paweł?
Na pewno Paweł jest bardzo poważnie brany pod uwagę, a alternatywę zawsze trzeba mieć i trzeba się przygotowywać, bo są sytuacje nieraz takie, że ktoś na rozgrzewce albo dzień przed meczem, bo też było to w Koronie nie raz, a kilka razy, ktoś albo zachorował, albo doznał kontuzji i trzeba kogoś przygotować w razie czego na tą pozycję, żeby nie doznał szoku i nie był zaskoczony tą decyzją i dlatego tak podchodzimy do tego, żeby różne warianty wchodziły w grę, żebyśmy się zabezpieczyli, żeby nie było niespodzianki, bo później to już może być za późno.
A skłania się pan do gry dwoma napastnikami, czy jednak jednym napastnikiem?
Zobaczymy od przeciwnika, zobaczymy od naszej dyspozycji. Czas pokaże. Jesteśmy przed rundą, można powiedzieć, czy przed meczami ligowymi i teraz można mówić fajne rzeczy, ale liga to wszystko weryfikuje i zobaczymy po tych spotkaniach ligowych, czy pasują do nas, czy pokazują charakter, tak jak większość naszych chłopaków, to będziemy mądrzejsi po na pewno meczach ligowych. Na razie ja jestem zadowolony z tych chłopaków, pracują sumiennie. Szkoda, że jeden z nich doznał poważnej kontuzji i nam nie pomoże, no ale tak to w życiu bywa czasami, że trzeba iść do przodu i ktoś po drodze gdzieś znika.
Panie trenerze, nie wiem, czy pan analizował sytuację, że Korona zawsze te rundy wiosenne ma gorsze, to niż jakby standard.
To jest dla nas dodatkowa jakaś motywacja, bo to się słyszy, od tego się nie ucieka i wiem, że w większości przypadków tak było, że wiosna była o wiele słabsza od jesieni. No my po to tu jesteśmy, żeby to zmienić i wszystko będziemy robić, żeby też punkty zdobywać na wiosnę i się cieszyć po meczach ligowych.
A pan analizował sytuację, ile trzeba punktów, żeby być bezpiecznym? Tak.
Nie, no można przypuszczać, że ponad 30, a czy 32, czy 33. No ja tak od początku tej wersji się trzymam, że chciałbym, żeby drużyna zdobyła 40 punktów, to znaczy o 3 więcej jak w poprzednim sezonie. A wiemy, jakie mieliśmy problemy, wiemy, przez co przechodziliśmy i na pewno to by było fajne, a ile zdobędziemy, to zobaczymy. Ja spokojnie do tego podchodzę. Przede wszystkim myślę o Jagiellonii, a nie o końcówce, bo tymi tylko małymi kroczkami. Jagiellonia, potem Wisła i tak dalej, i tak dalej. Te punkty, jak będziemy zdobywać, to będzie super i czym więcej ich będziemy mieli, bo takie założenie mamy, że chcemy tych punktów mieć jak najwięcej i na pewno każda drużyna walczy o to samo, to będziemy się cieszyć, no, będziemy się rozliczać po całym sezonie.
Jest pan zły, że ten człowiek, który siedzi po pana prawej stronie, już ostatni raz zagra w Kielcach?
Lewej.
Lewej, po lewej.
Zły nie jestem, no już było widać wcześniej, jak ja przychodziłem, że Scotty szukał innych rozwiązań, szukał szczęścia poza granicami kraju. Teraz tak się ułożyło, że robi mały krok do tyłu, przechodzi do dobrej drużyny. To jest jego decyzja. Myślę, że nikt do tego go nie zmuszał. Podjął taką decyzję, tu w Koronie już jest bardzo, bardzo długo i trzeba mu za to podziękować. I może mieć jeszcze szansę pokazania się w poniedziałek, w ostatnim spotkaniu, ale tak jak mówię, to jeszcze za wcześnie na podejmowanie ostatecznej decyzji, a jak dostanie szansę, to ja mam taką wielką nadzieję, że się pokaże z bardzo dobrej strony i będziemy się wszyscy cieszyć po tym spotkaniu, a Scotty przyłoży się, przyczyni do tego, że właśnie będzie uśmiech i radość po meczu z Jagiellonią.